Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i zapraszam Was dziś, kochani, na cotygodniowe czytanie. Tym razem jest to czytanie dotyczące tego tygodnia od 12 do 18 kwietnia. Moi drodzy, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko może z Wami rezonować. Zabierzcie wskazówki i informacje, które uważacie, że z Wami rezonują, że są Wasze, a resztę zostawcie. Chciałabym Wam również podziękować za fantastyczne, przemiłe komentarze, wiadomości, za lajki, ale przede wszystkim za to, że jesteście. Więc zaczynamy, kochani, czytanie. W tym tygodniu pojawiliście mi się w ogólnej energii jako karta kochanków i powiedziałabym, że z jednej strony jako pasja, namiętność, miłość, bardziej tu jest to czytanie chyba związane właśnie z relacjami. Tak jakby no, baranki skupiały się bardziej w tym tygodniu właśnie na jakichś uczuciach, relacjach z drugą osobą. I no, pierwsza myśl, jaka do mnie przyszła, jak tylko no, wyleciały mi te karty, pokazały mi się, to jakby tutaj należy podjąć jakąś decyzję, jakby były jakieś wahania właśnie w stosunku u niektórych oczywiście, nie u wszystkich, ale u niektórych jakby było właśnie wahanie, jakieś decyzje w podejmowaniu właśnie w związku z tą drugą osobą. No i moi kochani, co tutaj odchodzi do przeszłości? Mamy tutaj zranione serduszko. No, baranki gdzieś w przeszłości były zranione. Mogły być to różnego rodzaju zranienia. Może Was ktoś oszukał, cokolwiek by to nie zrobił, na pewno uraził Wasze serce, Wasze uczucia. I pokazuje się, że to już było w jakiejś przeszłości i Wy już jakby dochodziliście do siebie, jakby chcieliście właśnie uleczyć to swoje serce. I do czego Wy dążycie? I to jest bardzo ciekawe, ponieważ tu jest takie oczekiwanie na rezultaty. Co mi to przyniesie, jak to dalej będzie, czy z tego coś będzie i jak to się dalej potoczy. I uważam, że dla niektórych to oczekiwanie może być związane z pracą jak najbardziej, ale bardziej ja tutaj widzę właśnie w tym czytaniu, no, jeżeli chodzi o miłość, moi drodzy. Ale to powiedzmy sobie, może w takim razie tą trójkę buław, czym ona jest związana? Z czym jest związane to oczekiwanie?
No i już mi się tu przewróciła karta. Takie z jednej strony powiedziałabym, że być może niektóre baranki właśnie w związku z tą przeszłością, <clears throat> z tymi ranami z przeszłości, no chcą troszeczkę się wycofać i bronią się może co niektórzy przed tą miłością, przed tym związkiem. Może jest tutaj troszeczkę właśnie taki strach. Taki strach i właśnie obawy, bo nie wiem, co ten związek, czy ta relacja mi przyniesie, jak ona się potoczy. I troszeczkę taka blokada. No, jestem gotów, gotowa, ale z drugiej strony w razie czego jestem w stanie się obronić. Jest u Was ta siła, na pewno, i jest ta moc. Jak dla mnie, Wy nie musicie się niczego obawiać, ale zaraz do tego dojdziemy. Sprawdźmy jeszcze. Tak, <laughs> mówiłam, że jest w Was siła i jest w Was moc. I kochani, pokazujecie się jako królowa Pentakli. Jest to osoba, która ma bardzo dobre serduszko, ale <laughs> no, ma także wyznaczone pewne granice. Jest bardzo, no jest osobą asertywną, która wie, czego chce, czego oczekuje od życia. Na pewno takiej stabilizacji, no nie tylko takiej materialnej, chociaż także, ale również właśnie takiego spokoju, stabilizacji właśnie w domu, tak? <laughs> Pokazujecie się tutaj jako właśnie takie silne osoby. No dobrze, moi kochani, w ogólnej teraźniejszości wypadły mi aż 4 karty i powiedziałabym tak, z jednej strony widzę tutaj różnego rodzaju spotkania, na pewno przyjaciół jakichś, osoby bliskie, które są wokół Ciebie, na które możesz liczyć. Z drugiej strony widzę również takie rozmarzenie. No, rozmarzenie powiedziałabym, że co niektórzy właśnie, kiedy pojawił się ten partner, być może właśnie wzbudził w niektórych osobach takie uczucia, takie marzycielstwo, o czym właśnie może Wy właśnie marzycie, o takim pięknym, romantycznym związku. <clears throat> No i jest tutaj oczywiście, co dla niektórych osób jest tutaj ta nowa osoba, jak najbardziej. Mam również Asa Pentakli, coś pięknego, kochani, ponieważ As Pentakli mówi o nowej szansie, nowych możliwościach. No i no jak dla mnie As Pentakli przede wszystkim właśnie wiąże się z finansami, więc może być tutaj jakaś nowa propozycja pracy, jakaś oferta związana właśnie z pracą bądź z zarobkami. <laughs> No być może co niektórzy właśnie poznali tą drugą osobę właśnie w pracy, tak? I to był właśnie <laughs> ta wasza nowa szansa, tak? Ale również mamy tutaj dziesiątkę kielichów. Ja bardzo lubię tą kartę. Ta karta mówi o takim szczęściu, pełni szczęścia i zadowolenia. Kiedy wy wiecie, że wokół No jest ta osoba, na którą możecie liczyć. Nawet jeżeli nie jest to Twój partner, partnerka, to jest to na pewno jakaś osoba Ci najbliższa, gdzie czujesz właśnie tą radość i szczęście, gdzie potrafisz doceniać po prostu wszystko, co Cię otacza. I to przynosi Ci ogromną, no nie tylko radość, ale również wdzięczność. Jest to po prostu przepiękna karta, kochani. I co my mamy w najbliższej przyszłości? Moi drodzy, mamy tutaj zadowolenie. No jest tu ogromne zadowolenie, więc moi drodzy, cokolwiek tutaj no, będziecie działać, jeżeli chodzi o ten związek i co oczekujecie, być może czekacie, jak to dalej się rozwinie i chcielibyście usłyszeć, no to pokazuje mi się, kochani, tutaj karta zadowolenia. Ale sobie już dopowiemy jeszcze tutaj tę kartę. Jest to... O! O! Pokazuje mi się również, no w tej talii ta karta mi mówi o takim uczeniu się, wyciąganiu wniosków z przeszłości, z lekcji, które były w przeszłości, z różnych relacji, no różnych zdarzeń, no błędów, które czasami popełniamy, bo tak naprawdę każdy z nas popełnia błędy i właśnie na tym się uczymy. No i być może Ty właśnie wyciągnęłaś, czy wyciągnęłeś wnioski no, z jakichś lekcji z przeszłości i starasz się właśnie zrobić coś inaczej. I to przynosi Ci właśnie to piękne zadowolenie. No i co Wy robicie? No i pokazuje mi się tu kolejny as. Super, kochani. Mamy tutaj jakiś nowy pomysł, znowu nowa możliwość, no w ogóle dużo nowości, powiedziałabym troszeczkę zmian. I na pewno jest to pomysł związany właśnie z wprowadzeniem równowagi do Waszego życia. Takiego balansu, takiej harmonii. Ale już sobie dopowiemy, kochani, z czym jest związany ten pomysł. Oj. I mamy tutaj kartę Księżyca, mówiącą o tym, że być może jeszcze nie wszystko jest tak jasne, widoczne i zrozumiałe, tak? Być może właśnie niektórzy potrzebują zasięgnąć jakiejś informacji w związku z jakąś sprawą bądź pomysłem, aby właśnie zrozumieć go bardziej, tak? Aby dostrzec pewne rzeczy, które na pierwszy rzut oka nie są widoczne. <laughs> I tak, kochani, Wy pokazujecie mi się jako osoby, które kierują się wewnętrzną intuicją, które mają fantastyczną intuicję. No i nawet bym powiedziała, że pokazują mi się również tu osoby, które również czytają z kart, od razu to widzę. <laughs> I pokazuje mi się również siódemka pentakli, która mówi o pracy, o takiej systematycznej pracy, tak? <laughs> Która no, przyniesie Wam, kochani, to zadowolenie. No ale tak, mamy tutaj energię z zewnątrz i to troszeczkę właśnie mnie no, zastanawia, ponieważ z energii z zewnątrz pokazała mi się dziewiątka mieczy, która mówi o takich zmartwieniach, o nieprzespanych nocach. Być może ktoś się o Was martwi, być może Wy martwicie się o kogoś, tak? Ale zaraz spojrzymy, ponieważ to jest czytanie dla Was, więc dotyczy Was, moi kochani. Więc może niektórzy z Was martwią się o jakąś osobę z otoczenia, o kogoś. Spytajmy, no, czego dotyczy to zmartwienie? No i pokazuje mi się praca, moi drodzy. Być może właśnie chcecie wprowadzić jakąś równowagę, niektórzy z Was, w związku właśnie z pracą. Z pracą, z zarabianiem, jak najbardziej. No, powiedziałabym również, <laughs> okej, powiedziałabym również, no, przyszło mi tutaj na myśl, że jest tutaj jakieś zmartwienie albo o osobę młodszą, albo o osobę starszą, bądź może o obydwie te osoby. No i karta, która chciała mi wylecieć, jest to przepiękna karta słoneczka, która mówi, że nie musisz się o nic martwić, ponieważ wszystko będzie dobrze. Naprawdę. Wszystko się pięknie skończy. Jest tu szczęście i zadowolenie. I moi kochani, ogólnie na koniec tygodnia pokazujecie mi się jako osoby, które czują się troszeczkę ograniczone. Być może jest jakaś sytuacja, w której chcielibyście zrobić więcej, a myślicie, że nie możecie. Kiedy ciężko może znaleźć Wam jakieś rozwiązanie na pewną sprawę i myślicie, że tego rozwiązania nie ma. Nie, dla niektórych jest to również informacja, kiedy no, myślę i zastanawiam się, że nie, no mój pomysł może jednak nie jest taki fajny, nie jest ciekawy, albo nie dam rady, albo nie jestem wystarczająco dobra czy dobry.
To, kochani, ja już Wam mówię, że to są tylko i wyłącznie Wasze myśli. To nie jest nic innego, ponieważ na tej karcie, kiedy spojrzycie w tym lustrze, ta kobieta ma zawiązane no, te oczy, tak, i ma związane ręce. Tak naprawdę to są jej myśli, bo ona się przygląda w tym lustrze i ona tego nie ma. Widzicie to? To tylko i wyłącznie nasze myśli nas ograniczają. Sposób właśnie, w jaki myślimy, nasze poglądy, no i nasz wewnętrzny krytyk, który bardzo często chce nam pomóc, no, ale właśnie ogranicza również jak najbardziej nasze pomysły, nasze jakieś perspektywy, które chcemy wprowadzić. No i mamy, kochani, tutaj kartę świata, która mówi o zakończeniu pewnego cyklu, pewnego etapu i rozpoczęciu, <clears throat> przepraszam, nowego. Być może właśnie jest to taka informacja, że niektórzy z Was zrozumieli właśnie, no przychodzi to zrozumienie, że te ograniczenia narzucacie sobie sami, tylko i wyłącznie, a jesteście osobami, które zasługują na wszystko, co najlepsze, moi drodzy. No i sprawdźmy jeszcze sobie te ograniczenia. Już mi tu wyleciało. No i tak, no co ja mam powiedzieć? No i powiem, że tak, no przychodzi zakończenie i będzie rozpoczęcie czegoś na nowo. I czegoś, co będzie nie tylko dla Was stabilne. I powiedziałabym, że ja tutaj widzę właśnie piękny związek dwojga ludzi, którzy są wobec siebie szczerzy, którzy są ze sobą szczęśliwi, którzy tworzą wspaniały, cudowny dom, który ma podstawy i fundamenty, a właśnie do tego, aby być takim stabilnym domem. No. I chciałam jeszcze Wam pokazać, że tutaj były na końcu talii, pokazały mi się, kochani, decyzje, które, no, tak jak tutaj, wybory, decyzje, które na pewno nie są dla Was łatwe i z rozpoczęcie nowej drogi. No, paź mieczy jest w ogóle taką osobą, która jest bardzo ciekawa, zainteresowana, która chce się dowiedzieć czegoś więcej, jakiejś wiedzy, no, douczyć, doszkolić, pogłębić. I paź mieczy ogólnie nie boi się iść naprzód, ma naprawdę dużo pomysłów i po prostu z takim zaciekawieniem rusza w drogę życia. I choć tutaj jest jakaś blokada, jak dla mnie może być tutaj troszeczkę blokada na tym serduszku, moi kochani, bo to jest ta sama karta. Dziewiątka buław i dziewiątka buław, tak?
To wszystko skończy się dla Was zwycięstwem. No, cudownie, kochani, naprawdę. I tego Wam życzę z całego serca. I mam dla Was jeszcze dwie karty. I mam jedną kartę, która mówi serce do serca, taka konwersacja, rozmowa. I na karcie mamy informację: szczerze porozmawiaj o swoich uczuciach z tą drugą osobą, tak? Żeby każdy z Was właśnie szczerze porozmawiał o uczuciach, o oczekiwaniach. I czasami nam no, coś się wydaje, czasami czegoś nie potrafimy zrozumieć i no, czasami właśnie powstają konflikty tylko i wyłącznie dlatego, że są te nieporozumienia między ludźmi, bo każdy z nas może zupełnie inaczej patrzeć, mieć no, inne spojrzenie na inne sprawy. I najlepiej jest po prostu porozmawiać ze sobą, wytłumaczyć i jakby zobaczyć również to, co i jak myśli ta druga osoba, czego ona oczekuje, czego ona pragnie, tak? I mam ostatnią kartę, która mówi, żeby iść z flow, no, z takim nurtem życia, tak? Mamy tu informację, no jakby puść rzeczy, żeby się stały, tak? Niech one się dzieją. Idź z tą falą, tak jak ta kobieta. Ona po prostu płynie, bez względu na to, co się dzieje. I ona płynie razem z tą falą, ona się po prostu jej poddaje. Poddaje się tutaj, no i po prostu no, jest na takich rybkach, które mają skrzydełka jak motylki. I one ją prowadzą. I ona nie skupia się na tym, co było za nią, nawet na tym, co jest przed nią. Ona skupia się po prostu na tym momencie. I dla mnie ta karta o tym mówi. Skup się na tu i teraz i nie martw się, bo wszystko się pięknie skończy. Naprawdę. Pozdrawiam Was serdecznie.